Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przychodzę do Was z ulubieńcami lipca. Jak wiecie, w lipcu jestem w Polsce, jest bardzo, bardzo gorąco, są upały. I co? Trzeba zainwestować w Etiaxil. Moim ulubieńcem lipca jest Etiaxil niebieski do skóry wrażliwej. Przeczytam Wam. Unikalna, klinicznie potwierdzona i opatentowana formuła zapewniająca długotrwałą ochronę przed potem i jego nieprzyjemnym zapachem. Stosować na noc, rano nie ma potrzeby ponownej aplikacji. Ja już wcześniej stosowałam Etiaxil, bo nie lubię, jak nawet delikatnie się spocę i też te zapachy, dezodoranty, całkiem antyperspiranty inne, które mają zapachy, one są mm, takie duszące, jeżeli są upały. Dlatego ja pod paszki niczym się innym nie psikam. Używam Etiaxilu raz na tydzień wystarczy, jeżeli go użyję, nie pocę się aż tak bardzo. Dlatego do skóry wrażliwej Etiaxil i pamiętajcie, nie gulcie pach przed stosowaniem jego, bo bardzo Was podrażni i po prostu będziecie obolałe, będziecie w nocy. Ja po dwóch dniach niegolenia pach zastosowałam go, ale opalałam się i miałam przez jakieś pół godziny ręce do góry, słuchajcie, i zaczerwienioną miałam delikatnie skórę i zastosowałam go w nocy. Ja nie mogłam spać, słuchajcie, nie mogłam spać. Tarłam pościelą o pachy, po prostu swędziało, to piekło, okropne to było uczucie. I wiem, tak samo dziewczyny kiedyś zrobiły, moje znajome, po prostu ogoliły pachy i na noc się posmarowały Etiaxilem i to wiecie, skóra jest podrażniona po ogoleniu, bardzo wrażliwa. Jeszcze się jak zatniesz, to już w ogóle jest masakra, także uważajcie, jak stosujecie. Najlepiej dwa dni nie golić paszek i sobie wtedy zastosować Etiaxil. Przez dwa, trzy wieczory fajnie jest powtórzyć, a później em, dwa razy w tygodniu, raz w tygodniu, w zależności jaką macie potliwość. Ja używam raz w tygodniu i nic innego pod paszki nie używam. Moje pachy są bezzapachowe tak naprawdę. I Etiaxil na te upały jest rewelacyjny i w miesiącu lipiec to jest buteleczka mm, dwanaście i pół mililitra i jest jeszcze jej bardzo, bardzo dużo w lipcu. W sierpniu jeszcze będę chyba też używać, <laughs> jeżeli będą takie upały. Także Etiaxil to jest moim pierwszym ulubieńcem lipca. Kiedy jest lato, kiedy są upały, nasze stopy, nasze pięty są mega, mega wysuszone. I tu z pomocą mi przyszedł krem z Gehwolu, krem do zrogowaciałej skóry. Systematyczne stosowanie przez dwadzieścia osiem dni zmiękcza duże zrogowacenia skóry. Tak, tak, w stu procentach polecam produkty tej firmy. Moje pięty są rewelacyjne, były bardzo suche. Wchodzimy w japonkach, w klapkach i wiadomo, ta skóra się mega, mega wysusza, więc stosowałam ten krem E, po złuszczeniu się naskórka i piętki są delikatne, przemiękkie, nie ma żadnego zrogowacenia naskórka, nic. Już widzicie, tubka mało jej zostało, kupię sobie następną tubkę. Także krem z Gehwolu rewelacyjny, również go Wam polecam. Okidoki. Zaczęłam stosować również em, pomadkę z Neutrogeny. Ta pomadka była gratis do kremu, do rąk. I tak zobaczyłam w sklepie, że jest taka promocja, więc mówię, dobra, kupię, zobaczymy jaka pomadka jest, jeszcze jej nigdy nie używałam. Usta są naprawdę bardzo nawilżone. Ma ona faktor dwudziestka, więc to jest bardzo ważne. Nie wszystkie szminki mają faktory, dlatego na lato patrzyłam, czy jest z faktorem szminka, pomadka i ona była tak naprawdę za darmo, gratis, dołączona była do kremu i ma dodatkowo faktor, jest bardzo delikatna. Teraz już tak często nie maluję ust, jedynie gdzieś wychodzę, kiedy jestem z dziewczynkami, staram się nie malować ust, bo cały czas je całuję, słuchajcie, i ciężko mi jest zmywać tą szminkę z policzka, z czoła, no co chwila, a Mia to jest, jak wiecie, jeszcze malutki niemowlaczek, więc nie będę też szorować jej twarzy, a do całowania dzidzia jest no, naprawdę nie da się dnia nie całować dziecka, więc też staram się nie używać kolorowych pomadek i taką pomadkę z Neutrogeny sobie używam od lipca i jestem naprawdę bardzo z niej zadowolona. Mam mięciutkie, delikatne usta, niewysuszone i dodatkowo ten faktor dwudziestka. Jestem mega zadowolona, że nie będę miała żadnej opryszczki, bo od słońca często dostaję opryszczek, wiecie? Dlatego z faktorem zawsze muszę mieć jakąś szminkę. Do ciała zakupiłam sobie z L'Oreala balsam, to jest Mixa. Balsam do ciała, regeneracja, bardzo sucha i ekstremalnie sucha. Nawilża, jestem z niego naprawdę zadowolona. Zawiera dziesięć procent nawilżającej gliceryny oraz mleka owsianego. Bez parabenów, bez alkoholu. Smaruję nim również moją starszą córcię i jest naprawdę bardzo, bardzo dobry dla mojej skóry i uwielbiam, że w tych balsamach jest pompka, nie muszę do góry nogami wygrzebywać tego wszystkiego, tylko naciskam, pompuję i się balsamuję. Także taki balsam jest moim kolejnym ulubieńcem. Kolejnym moim ulubieńcem jest to tonik. Tonik z Lirene, tonik nawilżająco-oczyszczający, zawiera ekstrakt z ogórka oraz wyciąg z aloesu. Doskonale nawilża moją skórę, zmywa resztki makijażu. Jestem naprawdę z niego bardzo zadowolona, odświeża moją skórę, jest delikatny, nie zawiera alkoholu. Używam również e, toniki z alkoholem, tu szczególnie na um, okolice nosa. Jeżeli jest um, upał, oczywiście w lato, odświeżający, jest naprawdę bardzo fajny ten tonik. Już zużyłam pół butli, Bo milutko mi się zmywa twarz tym tonikiem i raz zmyję płatkiem kosmetycznym i sobie tak wezmę, a jeszcze raz sobie odświeżę buźkę i rano również lubię odświeżyć sobie twarz tym tonikiem. Okidoki. I ostatnim ulubieńcem miesiąca lipiec jest tusz do rzęs MaxFactor. Uwielbiam takie szczotki. Te szczoteczki są rewelacyjne. Moje oko po prostu tylko toleruje, moje rzęsy tolerują tylko tego rodzaju szczoteczki. Nie mogę używać prostej, bo się zaraz rozmazuje. Nie potrafię tuszować tak naprawdę rzęs, a mam je bardzo krótkie. I tego typu włók, e, szczoteczki mogę używać i jest naprawdę, o, mówię Wam, dla mnie jest rewelacyjny. Jestem z niego bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Tusz do rzęs jest moim ulubieńcem ostatnim miesiąca lipiec. Kochani, mam nadzieję, że Wam się moi ulubieńcy podobali. Polecam Wam serdecznie Etiaxil na te upalne dni. Będziecie mieć paszki suche i będziecie czuć się naprawdę świeżo. Zero dyskomfortu, że o, pacha się spociła, ktoś tam widzi, także Etiaxil jest rewelacyjny. I jeszcze teraz widziałam, Etiaxil jest jeszcze, jeszcze do skóry wrażliwej, chyba fioletowy, tak mi się wydaje, tak. Także możecie zamawiać sobie w aptekach i tam w różnych drogeriach. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko, oczywiście kciuki do góry, buziaczki. Pa!